Szanowni Państwo, czternastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku została założona Fundacja Artyści, Fundacja Artystów Niepełnosprawnych i Pełnosprawnych Jesteś My. Założyły ją dwie osoby, fundatorami są dwie osoby. Jedna to jest osoba z niepełnosprawnością intelektualną, a druga osoba to jest osoba pełnosprawna. Założyliśmy ją po to, aby był Teatr Arka, aby on mógł normalnie funkcjonować, ponieważ Teatr Arka nie ma osobowości prawnej. Jest to grupa artystów, którzy robią wspaniałą sztukę. Dlaczego ten Teatr Arka jest potrzebny? Potrzebny jest niepełnosprawnym aktorom, którzy u nas pracują już od wielu lat i którzy początkowo po warsztatach terapii zajęciowych przyszli do nas, uczyli się teatru, a teraz naprawdę są zawodowymi aktorami. Jest to taki jedyny teatr integracyjny w Polsce, gdzie pracują obok niepełnosprawnych aktorów aktorzy pełnosprawni. A więc dla tej grupy, dla tej grupy artystów, którzy robią wspaniałą sztukę, o której na przykład w Sarajewie powiedziano, że jest to teatr cudów, że jest to cud teatralny, to dla tej grupy warto, aby ten teatr istniał. Ale powiecie Państwo, dla takiej małej grupy to może niekoniecznie. Co ta grupa robi dla ludzi, dla społeczeństwa polskiego? Otóż robi bardzo dużo, ponieważ swoją pracą, poprzez swoją pracę, poprzez pokazywanie przedstawień teatralnych, granie przedstawień teatralnych dla bardzo szerokiej, dla bardzo szerokiego odbiorcy, ta grupa, grając dla ludzi z niepełnosprawnościami, daje im nadzieję. Daje nadzieję, że niepełnosprawny nie znaczy gorszy, że mogą y, być pełnoprawnymi obywatelami tego kraju, że mają prawo do tego, aby tworzyć sztukę, nie tylko odbierać, aby tworzyć kulturę. Dla kogo jest jeszcze potrzebny Teatr Arka? Dla rodziców osób niepełnosprawnych, ponieważ ci rodzice potrzebują nadziei. Nadziei, Nadziei, że gdy urodzi im się takie dziecko, to, to nie należy to dziecko, tego dziecka odrzucać. To to dziecko jest wielką wartością, tak jak każdy człowiek. I to dziecko ma szansę na szacunek, na bycie w społeczeństwie. Oraz potrzebny ten teatr jest polskiemu społeczeństwu, ponieważ w momencie, gdy gramy około, dla około piętnastu tysięcy widzów, a czasami i rocznie dla dwudziestu tysięcy widzów, to to społeczeństwo polskie, ludzi pełnosprawnych widzi grających aktorów niepełnosprawnych i pełnosprawnych i przekonuje się, że w Polsce realizowane są prawa osób niepełnosprawnych do właśnie tworzenia sztuki, że Konwencja Narodów Zjednoczonych o prawach osób niepełnosprawnych jest w Polsce realizowana w praktyce, a nie tylko jest na papierze. A także ludzie pełnosprawni przekonują się, że nie trzeba się ludzi niepełnosprawnych bać, że oni stanowią wielką wartość, że są ciekawi, że mają inną wyobraźnię i że warto dać im pracę nie tylko w teatrze, ale w różnych miejscach, w różnych firmach, ponieważ ty, ci ludzie potrafią pięknie pracować, potrafią oddać swoje serce i otwierać się y, dla firmy. Potrafią bardzo dobrze pracować. Może pracują trochę wolniej. W dzisiejszej sytuacji, gdy jest taki wyścig szczurów, to Państwo powiecie, no przecież to trzeba szybko, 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 bo pieniądz jest ważny. Ale proszę Państwa, nie tylko pieniądz jest ważny. Ważne jest, ważny jest człowiek. Ważne są uczucia. Ważne są duchowe wartości. Ważna jest wiara w to, że człowiek jest istotą bezcenną, a nasi niepełnosprawni, niepełnosprawni aktorzy są tego przykładem. Otwórzcie się Państwo na nasz teatr. E, otwórzcie się Państwo na niepełnosprawnych. Dziękuję bardzo.